Hej, siemanko, to Miazga szesnaście, witam was w kolejnym odcinku z gry e, Idle Bank. E, to dzisiaj e, będziemy, moi drodzy, odblokowywać kolejny bank otwarty. E, dlaczego tak poleciałem do przodu? Bo gra jest fajna, po prostu lubię sobie tak grać. Lubię sobie właśnie grać tak w tę grę na e, w wolnej chwili. Menedżer. Dobra, proszę bardzo, biuro transakcyjne. Czyli nowy bank, nowa przygoda tak naprawdę. Tylko ja pierdzielę, jaka tu kolejka się robi. Tysiąc. Nie. A gościu jest dobry, dwóch klientów naraz obsługuje. Czy widzicie, widzicie to, co, co tu się stało? W ogóle raz mi się tak gra zbagowała, że koleżka y, podszedł do okienka, gdzie w ogóle nie było żadnych yy, pracowników i sam się obsłużył, nie? A był jeszcze zdenerwowany. No, tutaj to mamy dopiero do kupowania. dwadzieścia pięć milionów, pięć, pięć tysięcy. Lądowisko helikopterowe. To niedługo chyba pożyczka. Nie, to nie w tym banku. Dobra, muszę tutaj chyba to po prostu kupić lady, no, tak, żeby się, żeby jakkolwiek tu zarobić. No teraz na początek to naprawdę żałośnie będziemy dostawać. Czy nie możemy z tego złotego banku przenieść sobie jakoś pieniędzy tam? No pięć milionów tu mam, no halo, no jakby tak pożyczyć trochę kasy. No ale no niestety nie da się. Wtedy gra byłaby za łatwa, nie? Tak mamy pięć milionów i cyk, przychodzimy tutaj i kupujemy wszystko. To rzeczywiście dobrze przemyśl-, przemyślane. A Departament Bezpieczeństwa to jest gdzie? Tutaj? dziesięć tysięcy. No tak gdzie ja pier-, no przecież mogą nas napaść. W każdej chwili. Dlatego teraz... O nie. Mogę to kupić? Mogę. Pewnie coś klienci się zdenerwują zaraz. Dlatego y, postarajmy się nic nie kupować w tym momencie.
Oprócz tych rzeczy, które mogą nam tutaj jakoś tam pomóc yy, zarobić. Gościu jest dobry, gościu obsługuje dwóch naraz. Ale mało dostajemy, pięćdziesiąt cztery dolary. Musimy tutaj kupić jednak kilka rzeczy, żeby dostawać więcej od klienta jednego. Boże, dolar tylko mam. <clears throat> Jak mieć dwieście dolarów, to znowu kupię bankomat. Super, z bankomatu też dostajemy dobrze pieniądze. Nie piszcie teraz ludzie, halo. Małe cięcie. Dobra, jak na razie tej wiadomości nie widzę. No niestety no, czasami ludzie mi piszą, halo, halo, kurde. Ludzie, pojebało was nie pisać w tym, w tym momencie. siedemdziesiąt siedem dolarów od jednego klienta teraz. A czy tak było w sumie na początku w tamtym banku? No ale mieliśmy chyba Departament Bezpieczeństwa już na początek, a tu nie mamy. W sumie jakby ktoś przyszedł nas okraść, napaść, to nie miałby nawet z czego. Bo ja tu nic nie mam prawie. Dobra, drugi bankomat, super. Czas spania. No i w nocy nie będę w ogóle zarabiać, bo nie mam tutaj chyba nawet jeszcze te, yy, drukowania pieniędzy. Drukowanie pieniędzy chyba będzie prawdopodobnie w tym sektorze, bo widzę, tutaj jest jakby taka dziura, że tam będzie safe, miejsce, gdzie wio-, wio-, wiożą, wiożą, będzie miejsce właśnie, gdzie włożą te pieniądze. A szybko mija teraz czas w nocy. Tyle dobrze, bo nie chce mi się naprawdę czekać. Albo chyba kupiłem takie ulepszenie tutaj, wybrałem. Cyk, no, nowy dzień.
Jezu, jaka ta gra jest dziwna. Gość szedł naokoło, a tutaj jest w ogóle przejście. Patrzcie, tu jest, tu jest przejście, nie? Obok tej niebieskiej ściany, a gość szedł przez bramki. A, no a nie, przez bramki musiał przejść, że, no tak, żeby wykrywacz metalu czy coś. No ale tu jest jeden pra- z dwóch pracowników na razie, to nie mieliby nawet po, po co sprawdzać jednego pracownika. Czy nie wnosi nic metalowego. osiemdziesiąt dziewięć dolarów teraz od klienta. Druga bramka jest za tysiąc dolarów. Ciężko jest na razie, no, no, powiem wam, że ciężko. Z tym jednym pracownikiem tylko. Pewnie dopiero po jakimś tam dniu yy, będę mieć drugiego pracownika. Dlatego będę po prostu nagrywać jeden, jeden odcinek z jednego banku, żeby wam pokazać w ogóle, jak się tutaj gra, gra w tę grę. Tak, tak o, grać i, i rozwijać bank, to będę tak z, yy, poza odcinkiem. Proszę bardzo. Ile teraz? dziewięćdziesiąt dziewięć dolarów. No dobra, prawie stuwa. To chyba będziemy od klienta dostawać, wydaje mi się, więc większe pieniądze niż w tamtym banku. Czyli teraz roślinki za pięćset dolarów i będziemy mieć chyba wtedy, no, ponad stówę. To stuwa od klienta to już jest dobrze. No jest, sto siedem dolarów. dziesięć takich klientów i nowego, będę mieć nowego e, pracownika.
Zdenerwowani strasznie ci pracownicy, ci nie pracownicy, nie pracownicy, tylko klienci. No ale co ja mogę zrobić? Przecież ja tutaj... No nic zmienić bardzo nie mogę. Niestety, na razie. Początek, na początku gra jest trudna, jak się ma te, właśnie jednego pracownika. I właśnie, to gdzieś mamy porów-, yy, ile zarobiliśmy? Zarobiliśmy z tysiąc trzysta osiemdziesiąt dolarów. Mało. Znaczy w sumie jakbym nie wydawał pieniędzy na te, na te ulepszenia, to kupiłbym pracownika. Znaczy w sumie to jest takie coś, że macie pieniądze, nie? I zbieracie na coś w takiej gierce, ale zawsze jak macie możliwość czy, czy, kupienia jakiejś pierdoły, to zawsze w takiej grze kupuje się tą pierdołę. Nieważne, czy jest ona potrzebna, czy nie, zawsze się coś kupuje. Tak działają te gry, tak właśnie. I potem jest tylko, o nie, przecież miałem tyle pieniędzy, a mogłem kupić to i to, a kupiłem takie coś. Tego teraz się wstrzymamy na razie. Z kupowaniem może tych pierdołowatych dekoracji. Jesteśmy na dobrej drodze. Jeszcze sześciu klientów i mamy nowego pracownika. No już za chwilę będziemy mieć... To chyba można być pięciu pracowników. A nie, sze-, sześć, co ja gadam, sześć. Super. No szybciej, no jak, jak, ale powoli on tego klienta obsługuje. Super. Teraz zatrudnię pracownika. Teraz dwa razy szybciej, dwa razy szy-, szybciej będziemy zarabiać. Kolejny kosztuje pięć tysięcy, więc za pięć tysięcy to ja nie będę kupować. Ulepszymy dekorację i dzięki ulepszonym dekoracjom więcej kaski dostaniemy za jednego klienta. To tak, kanapę się ulepszy. sto dolarów równe przez chwilę miałem. Jeszcze tutaj kanapę znowu ulepszymy.
No i powiem wam, że na pewno nie chcielibyście widzi-, widzieć, jak się tutaj męczę z y, takimi małymi zarobkami, żeby kupić jakieś y, kanapy. No bo tak wygląda głównie ta gra. Jest taka no, no zabicie nudy. W sumie to ile to jeszcze jest tych banków? Dwa do odblokowania. Oj, co tak mi się przesunęło. Ciekawe, czy napad mogliby teraz zrobić ci przestępcy. Nie byłoby to ciekawe na pewno. Z bankomatu już korzystają. Bankomat możemy ulepszyć. Pyk, banko-, bankomacik lepszy. Tak z dwadzieścia minut zrobimy max odcinek. dwadzieścia minut będzie dobrze. Zakończony? Co tam było zakończone? Obsługi dwudziestu klientów, super. Departament bezpiecze-, Bezpieczeństwa dziesięć tysięcy kosztuje. Ja ci, ale to jest k-, kupa kasy. I normalnie dwóch pracowników to jest na, na taki bank, y, to jest masakrycznie mało. Właśnie, par-, pracownika tutaj zatrudnię. E, parkingowego. O, gość zarabia sześćdziesiąt dolarów na dzień. Nieźle. Chociaż nie. Patrząc na, na to, że na godzinę jest wi-, wychodzi więcej, no to i tak mało dostaje. Ale chyba najwięcej z tych wszystkich pracowników. Ulepszenie tego kosztuje tysiąc dolarów, więc zaraz mu ulepszę biurko. Proszę bardzo, teraz sto dwadzieścia dziewięć dolarów zarabiamy z jednego klienta.
Co to jest najtańsze? O, dwa i pół tysiąca. Nie, to i tak dużo. osiemset dolarów, o. To jest coś realnego, jak na razie. Dobra. To trzy tysiące to nie, półtora tysiąca, no. Stworzę za osiemset dolarów kolejne tutaj pierdoły, dzięki którym będę znowu więcej zarabiać. Ten drugi chyba wolniej obsługuje klientów. No jakoś tak dzi- dziwnie właśnie wolniej. tysiąc sześćset to na razie nie. No to półtora tysiąca naj, najtańsze na razie jest. Tysiąc dolarów. O, kanapa kolejna, sofa. Co to jest? Napad był? Kurde, mówiłem, że jak będzie napad, to będzie przypał. I właśnie napad był i, i ukradli mi prawie pięćdziesiąt dolarów. Nie polecam. Ja nic nie mogę to zrobić bez y, Departamentu Bezpieczeństwa, skoro nie mogę go odblokować na razie. tysiąc sześćset dolarów. Sześć samochodów tylko może wyjechać. Ja się kręcę. Bankomat ulepszę, bo bankomat daje nam jeszcze zarobek. Teraz e, półtora tysiąca to trzeba.
No i zrobimy do końca ten dzień i kończymy odcinek. A, a dzień, <laughs> dobra. Dzień się już skończył, jeżeli koniec odcinka. No cóż, yy, dzięki wielkie za oglądanie odcinka z gry Idle, yy, Idle Bank. Gra jest ciekawa, jednak jak widzicie nie jest taka prosta, jak macie od nowa bank, yy, nowy bank, yy, nową lokalizację. Yy, bo tutaj naprawdę widzicie, powoli się yy, zbiera pieniądze. Jeszcze, jeszcze nie mamy Departamentu Bezpieczeństwa, Bezpieczeństwa odblokowanego, przez co nas tutaj napadli. I nie mieliśmy się jak, o, jak obronić, bo nie mieliśmy strażników, także trzeba właśnie strażników tutaj kupić za jakiś czas. No i jakoś tutaj się może obronimy. Także jeżeli, jeżeli podoba, spodobał wam się film, już teraz zostawcie tę łapeczkę w górę, subika, subika wraz z dzwoneczkiem, napiszcie fajny komentarz, udostępnijcie, udostępnijcie film znajomym, zapraszam, ja zapraszam was także na, na poprzednie filmy, na następne, do następnego na razie, cześć, hej hej. Nie zapomnijcie subskrybować kanału wraz z dzwoneczkiem, bo to powie, po, jakby poprawia moje zasięgi. Elo.